Hejka kochani, dzisiaj filmik taki na życzenie, bo jedna z Was poprosiła mnie, żebym powiedziała o składnikach, które są szkodliwe podczas ciąży. Składników oczywiście w kosmetyce, ale ja Wam też przy okazji powiem składniki, których się nie musicie obawiać w kosmetykach podczas ciąży. Mam nadzieję, że te z Was, które nie są w ciąży i nie zamierzają być jak na razie, to filmik też w jakiś sposób zaciekawi. A jak nie, to zapraszam do moich innych filmów. <laughs> Ok, słuchajcie, zaczynamy. Więc pierwszym jakby składnikiem, którego się nie musicie obawiać, są składniki nawilżające typu gliceryna czy na przykład kwas hialuronowy. Ja Wam jeszcze tutaj gdzieś albo tu z boku, albo tu z boku Wam wypiszę jeszcze inne składniki, których się nie musicie właśnie obawiać z grupy tych nawilżających. Oprócz jeszcze składnikami takimi właśnie, których no nie musicie się obawiać, możecie spokojnie stosować. Są to witaminy z grupy B, C, E i F. Kolejnymi składnikami, których nie musicie się obawiać, są oleje, a przede wszystkim olej rzepakowy, olej parafinowy i oliwa. Na przykład właśnie oliwa z oliwek, gdzie Wam pokazywałam w Darach Natury, jakie ma super właściwości. Oraz właśnie takie bezpieczne konserwanty, jak także bezpieczne ekstrakty roślinne. Teraz przejdziemy do grupy tej bardziej nieprzyjemnej, czyli właśnie tych składników, których nie możecie używać, stosować podczas właśnie bycia w ciąży. I teraz Wam właśnie najważniejszym takim jakby najbardziej takim spotykanym składnikiem w kosmetykach, a zwłaszcza w kosmetykach anti-aging, czyli tych właśnie przeciwzmarszczkowych, które niektóre z nas już używają, jest to witamina A jak retinol, na który musicie bardzo uważać, bo on jest w wielu właśnie kremach przeciwzmarszczkowych. Więc niestety na czas po prostu ciąży musimy zapomnieć o pięknej, gładkiej skórze. Nie no, żartuję, ale oczywiście możecie go sobie zastąpić innymi składnikami.
Bardzo szkodliwa też jest tetracyklina oraz właśnie stężenie kwasów salicylowych. Niestety bardzo dużo właśnie w kosmetykach, tak jak w moim przypadku było, ja nie mogłam, musiałam przestać stosować swoje kosmetyki, które na co dzień używałam. Były to właśnie kosmetyki z zawartością kwasu salicylowego. Jeżeli jest poniżej 2% kwas salicylowy, to możecie stosować, jest to bezpieczna dawka, ale najczęściej właśnie do tych kosmetyków przeciwtrądzikowych niestety te 2% jest albo i więcej. Kolejnym składnikiem, i to takim bardzo ważnym, jest triklosan, który, słuchajcie, już Wam mówię, gdzie on występuje. On najczęściej właśnie występuje w mydłach antybakteryjnych, jak tak samo w żelach pod prysznic, więc patrzcie zazwyczaj na skład właśnie swoich żeli pod prysznic. Ja Wam powiem, że ja właśnie jak się zabezpieczałam, to kupowałam sobie żele pod prysznic takie typowe dla dzieci, z atestem takim właśnie, które były w sumie bezpieczne, tak samo dla mnie, jak i później dla dzidziusia są bezpieczne. <laughs> Więc tak jakby wyminęłam te właśnie składniki, które były szkodliwe w tych normalnych żelach pod prysznic. Kolejnymi składnikami bardzo szkodliwymi jest duże stężenie właśnie składników AHA, które występują na przykład właśnie w kremach złuszczających albo w wszelkiego rodzaju na przykład takich peelingach złuszczania skóry. I kolejnym takim dość ciekawym właśnie duże stężenie fluoru jest też bardzo szkodliwe. I słuchajcie, gdzie możecie takie po prostu jakby znaleźć? To jest <laughs> właśnie w płukaniu, w tych takich płynach do płukania jamy ustnej. Niestety jest to bardzo szkodliwe, więc Wam tego nie polecam, z tego względu, że jest to bardzo toksyczne wręcz dla płodu. Słuchajcie, no to już są wszystkie te składniki, które ja pamiętałam, których nie wolno używać. Więcej mam <laughs> nadzieję, że Wam napiszę na blogu. Jak słyszycie albo nie słyszycie, muszę już kończyć. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda i mam nadzieję, że do następnego zobaczenia w następnych filmach. <laughs> Pa!